Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku naszego videocastu. Dzisiaj zapraszam na wycieczkę po dzikich terenach naszego województwa łódzkiego. Jan Brzechwa pisał, że nieopodal krzaczka mieszka kaczka dziwaczka i my się dzisiaj wybierzemy właśnie do krainy dzikiej kaczki. I nikt nam o niej lepiej nie opowie niż właścicielka, czyli pani Anna Nawrocka. Witam, dzień dobry. No proszę zdradzić nam, jak to się zaczęło, skąd pomysł na Krainę Dzikiej Kaczki?
Pomysł rodził się latami. Pierwsze to, że tam zjechaliśmy w tą wieś Bronowice już prawie 40 lat temu i mieszkaliśmy sobie po prostu i tą ziemię jakby przekształcaliśmy w sensie takiego przyjemnego pobytu dla siebie. W którymś momencie pomyśleliśmy, że to może jednak być coś, co trzeba udostępnić ludziom, bo tu jest tak naprawdę przyjemnie i tak ładnie. No i tak pomału, pomału zaczęliśmy tą krainę, tą ziemię przeistaczać w krainę dzikiej kaczki.
A czym w ogóle jest Kraina Dzikiej Kaczki i czemu akurat taka nazwa?
Ponieważ tam jest i staw, i rzeka, i tych dzikich kaczek, ta krzyżówka nasza, która jest w naszym logo, bardzo często tam gniazduje, więc pomyśleliśmy, że to jednak powinno być taki nasze taki godło ptasie, ta kraina, znaczy ta kaczka. No i stąd kraina, no bo tam mieszkają.
Ale to nie jest zwykła agroturystyka, bo was tutaj dużo wyróżnia.
Tak, raz, że duży teren, prawie 20 hektarów. Mamy tą szczęście, że tam płynie rzeka Mroga, która jest bardzo czysta. Wróciły do nas raki. Kiedyś ich był moment, że były, potem zniknęły, teraz już są. Więc jest to dla nas też dużym plusem. Mamy staw ładny, więc teren, przede wszystkim lasy. Przyjeżdżają do nas ludzie z niewielkiej okolicy i wchodząc na nasz teren mówią: wow, my nie wiemy, że tu są takie tereny, bo są duże wysoczyzny, wszystko to jest porośnięte pierwotnym lasem, więc robi wrażenie.
Ale Kraina Dzikiej Kaczki to nie tylko spokój i odpoczynek, ale też edukacja.
Tak. Kiedyś kupując synowi książki do Do szkoły. Zadałam księgarzowi pytanie, bo to była książka do biologii, czy pan wie, co to jest za ptak na tej okładce? On powiedział, że nie wie. Ja mówię, proszę pana, przecież to jest zimorodek, ale wie pani, to było na tyle wcześnie, że o tych zimorodkach w telewizji tak nie było wcześniej. Ja mówię, to trzeba tym ludziom pokazać, że tutaj właśnie są takie piękne tereny i stąd się zrodziła pomału właśnie pomysł na ten biznes, że trzeba przybliżać, no a komu najlepiej przybliżać? Dzieciom. Więc zaczęliśmy od wycieczek takich przedszkolnych, szkolnych, jednodniowych. Dzieci przyjeżdżają, poznają nasz teren, poznają przyrodę, do tego mają jeszcze jakieś zajęcia edukacyjne. No, nie powiem, to działa od 2011 roku i do tej pory są chętni, żeby zwiedzać naszą krainę, więc chyba tutaj jest jakiś <laughs> plus.
Tutaj na pewno były potrzebne ogromne finanse. Tak, w jakiej kwocie dofinansowanie udało się Państwu pozyskać z funduszy europejskich?
Około 6 milionów. Bardzo jestem zadowolona i na tyle był ten projekt ciekawy, ponieważ jeszcze wcześniej, właśnie przed tym unijnym projektem, nasza firemka była jednak bardzo mała. Mieliśmy tylko olbrzymie plany i chęci i takie wzniosłe, ale to nie było poparte jednak jakimiś finansami, a ten program unijny jednak na tyle się spodobał decydentom, że poparli nas, no i mam nadzieję, że się nie zawiedli.
Czy mogłaby Pani stwierdzić, że bez dofinansowania z funduszy by się ten projekt w ogóle nie udał?
Tak, na pewno, bo to są za duże pieniądze, które trzeba było włożyć w... Tym bardziej, że powstały jeszcze budynek taki edukacyjno-konferencyjny, wszystko to jest utrzymane w klimacie, w starej cegle, no i jeszcze powstała restauracja Trzy Mosty, tak, cały kompleks, tak, tak, tak.
Czyli cały kompleks, wszystko co potrzeba do wypoczynku. Czy można do Was przyjechać we wszystkie pory roku? Warto?
Tak, tak, we wszystkie, jak najbardziej.
A kiedy najlepiej?
<laughs> Najlepiej to jest zawsze.
No bo można się zastanawiać, czy kiedy przyroda budzi się do życia i wiosną, chociaż wspomniała Pani, że najbardziej lubi jesień.
Proszę panią, kiedy człowiek potrzebuje chęć wyciszenia się i odpoczynku. Jesteśmy w centrum Polski, więc jesteśmy wszędzie blisko. Z Warszawy, z Łodzi. Bardzo dużo przyjeżdża do nas rodziców z małymi dziećmi, ale przyjeżdża też dużo takich młodych osób w 20, 30 lat, którzy potrzebują jednak od tych korporacji odpocząć na dzień, dwa, więc wracają, wyjeżdżają zawsze z uśmiechem.
Mhm. Mówimy o czatowniach, mówimy o domkach na drzewach, na wysokościach. Czy są też miejsca dostosowane do osób z niepełnosprawnościami?
Tak, mamy jedną czatownię specjalnie dostosowaną, jest schodołaz.
Budynek konferencyjny też jest przystosowany, mamy windę, więc no i staramy się, w lesie są tak poprowadzone ścieżki, żeby właśnie można było korzystać z każdego miejsca przyrody.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Była z nami właścicielka Krainy Dzikiej Kaczki, pani Anna Nawrocka. Dziękuję.
I ja dziękuję bardzo.
Nie pozostaje mi nic innego, jak Państwu podziękować za uwagę i oczywiście zaprosić i zachęcić do odwiedzenia tego wyjątkowego miejsca na mapie naszego regionu. Dziękuję bardzo, Eliza Cichosz. Do zobaczenia.